Cześć, tu Ula Kamińska i 30 tysięcy dni. Zapraszam Was dzisiaj na moje nowe nagranie z cyklu 30 filmów w 30 dni i o tym, dlaczego w ogóle robię taki mini cykl, o co mi w nim chodzi, mówię w jednym z nagrań, które Wam podlinkuję tutaj w opisie pod tym nagraniem. Także zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani, do wysłuchania. Dzisiaj nie czuję się zbyt dobrze, zresztą myślę, że słychać to w moim głosie. Jestem trochę przeziębiona, mam katar i nie jestem w bardzo dobrej formie, ale ponieważ mam to wyzwanie i chcę kontynuować, więc myślałam, jaki temat byłby dobry na ten moment, taki, który by współgrał ze mną, i chciałam powiedzieć o pokorze. Jest to temat, który myślę, że bardzo często jest niewłaściwie rozumiany i ja, gdy weszłam w swój taki proces powrotu do siebie, to jakby pokora, myślę, że była czymś ostatnim, co chciałabym w ogóle podejmować i nad czym bym chciała się w ogóle zastanawiać. I dopiero to przyszło do mnie w którymś momencie, właśnie gdy już czułam, że jestem blisko siebie i w którymś momencie odkryłam, że to bycie blisko siebie jest paradoksalnie stanem właśnie takiego bycia w pokorze, czy stanem pokory. W tym nagraniu chcę krótko powiedzieć, czym według mnie jest pokora, jak ja ją widzę, a czym ona nie jest, zwłaszcza właśnie w tym kontekście pracy ze sobą. Dlaczego tak często pokora kojarzy nam się źle, negatywnie? Sądzę, że głównie dlatego, że kojarzy nam się właśnie z umniejszaniem siebie, z odbieraniem sobie wartości. Tymczasem to, co ja odkryłam, to to, że pokora jest dokładnie czymś odwrotnym. Odkryłam, że pokora jest czymś świetnym. Pokora jest takim widzeniem rzeczywistym. Jest po prostu uznaniem rzeczywistości, uznaniem prawdy, przyjęciem i zaakceptowaniem faktycznego stanu. A przede wszystkim pokora jest uznaniem własnej ograniczoności. A w tym słowie uznanie kryje się bardzo wiele ważnych rzeczy. Uznanie oznacza otwarcie się na to, zobaczenie tego jako prawdę, przyjęcie tego, przygarnięcie tego, zgodę na to, zaakceptowanie, bycie okej z tym, czyli z czym?
Z własną ograniczonością, że mam swoje limity, że mam swoje ograniczenia. I uznanie tej swojej ograniczoności jest maksymalnie wyzwalające. Dlatego, że zobacz, co się wtedy dzieje. Wtedy już nie mam potrzeby, już nie mam tego przymusu, już nie mam tego lęku, żeby ukrywać siebie, żeby ukrywać, że coś jest nie tak, żeby ukrywać jakieś swoje słabości, żeby ukrywać jakieś swoje błędy, pomyłki. Uznanie własnej ograniczoności, czyli pokora, pozwala wreszcie uznać i odsłonić, ujawnić swoje prawdziwe ja, bo to prawdziwe ja ma swoje ograniczenia. I te ograniczenia, gdy byliśmy mali, prawdopodobnie spotykały się z brakiem akceptacji. Dlatego uwierzyliśmy, że musimy być perfekcyjni, idealni. Wjechał tutaj na scenę ten toksyczny wstyd. Zaczęliśmy się od siebie odcinać. I rozpoczął się cały ten proces, przez który zamiast funkcjonować na tym swoim prawdziwym ja, zaczęliśmy funkcjonować na swoim ja fałszywym, czyli na swoim wizerunku. Natomiast pokora to jest zgoda, przyjęcie, przyjęcie siebie z powrotem, że mogę być taka, jaka jestem. Mogę być taki, jaki jestem. Jeżeli ja mówię tutaj o swoich ograniczeniach, to mogłabym może usłyszeć pytanie, to co uważasz, że jesteś ograniczona? Tak, tak uważam. Uważam, że jestem ograniczona. Mam swoje ograniczenia. I być okej z tym, to jest niesamowicie ogromny krok do wolności. Jest to bardzo wyzwalające i do przyjęcia siebie i miłości do samego siebie. Także pokora paradoksalnie właśnie nie jest umniejszaniem siebie, tak jak jest to często błędnie rozumiane. Pokora jest dokładnie czymś odwrotnym, jest otwarciem się na samego siebie. Przyjęcie siebie, objęcie siebie, zgoda na siebie, że mogę być taka, jaka jestem. Mogę być tylko człowiekiem. Teraz jeszcze też takie ważne pytanie, czy to, że jestem ograniczona, to czy to oznacza, że jestem gorsza?
I to jest takie pytanie, które często pojawia się u osób z cechami neurotycznymi, dlatego że mając silne cechy neurotyczne, funkcjonuje się w taki bardzo specyficzny sposób, widząc świat i osoby na takich silnych antypodach. I osoba z cechami neurotycznymi widzi innych i samą siebie tylko w dwóch kategoriach. Można być tylko lepszym albo tylko gorszym. I osoba z cechami neurotycznymi przez większą część czasu czuje się gorsza, gorsza od innych, gorsza od reszty. I bardzo stara się być lepsza. Tu nigdy nie ma takiego poziomu, że można być sobie równym, że wszyscy jesteśmy równi. Każdy z nas ma ograniczenia, może trochę inne, każdy z nas trochę inne, w jakichś innych obszarach. Ale każdy z nas jest tylko człowiekiem. Więc dla mnie prawdziwa, rzeczywista pokora ma swoje źródło w takiej głębokiej prawdzie, prawdzie o człowieku, że człowiek jest istotą, która ma swoje ograniczenia. I teraz chcę krótko powiedzieć o czymś, co mi bardzo wyraźnie to pokazało i wtedy bardzo dużo spadło ze mnie takich roszczeń wobec samej siebie. I właśnie przyszła ta pokora, czyli ta zgoda na te ograniczenia. Gdy przeczytałam w jednej z książek o tym, jakie badania są od właściwie całkiem niedawna możliwe teraz do przeprowadzenia na mózgu człowieka. I osoba, która obserwuje tą aktywność mózgu, osoby, która jest podłączona do tych różnych urządzeń, jest w stanie szybciej tam o ileś milisekund wiedzieć, jaki guzik ta badana osoba przyciśnie, czerwony czy niebieski. Czyli to świadczy o tym, że mózg działa niezależnie w pewien sposób i dopiero po jakimś czasie, są to oczywiście milisekundy, ale ta informacja z mózgu dociera do naszej świadomości i wtedy dopiero przez dotarcie do tej świadomości mam to poczucie, że okej, to ja wiem, okej, to ja decyduję zrobić to czy tamto. Również fakt, że obecnie można zbadać różne mikrouszkodzenia, które mają ogromny wpływ na funkcjonowanie naszego mózgu. Nie chcę za długo wnikać w ten temat, chciałam tylko rzucić taki jeden z wielu faktów, a to jest duży temat, po to, żeby móc sobie odpuścić. I do tego też Was zapraszam teraz, bo jesteśmy ograniczeni. To jest fakt. Dlatego nie ma winnych.
Nie ma winnych. Wszyscy możemy sobie odpuścić. Możemy popełniać błędy, możemy zapominać, możemy nie pomyśleć, możemy czegoś nie wiedzieć. Dlatego jedyna postawa, która rzeczywiście faktycznie ma sens, to wyrozumiałość. Wyrozumiałość wobec siebie, wyrozumiałość wobec innych. I to, że nie ma winnych, to nie oznacza pozostawać w obecności kogoś, kto na przykład cię krzywdzi. Ale jeżeli ślepiec machałby siekierą i nie miałby pojęcia, że ktoś jest obok i że może kogoś skrzywdzić, nie zdawałby sobie z tego sprawy, to on nie byłby winny, ale ty również nie zbliżałabyś się do niego. Czyli możemy jak najbardziej i powinniśmy wyciągać wnioski z zachowania innych osób i decydować, czy chcemy być w pobliżu tych osób, czy jest dla nas dobrze być w pobliżu pewnych osób. Ale to nadal nie zmienia faktu, że nie ma winnych. I ty nie jesteś winny, winna. Ja nie jestem winna. Oni nie są winni. I jeszcze krótko chcę powiedzieć bardzo króciutko, o dwóch innych rzeczach, które mogą się nam kojarzyć z pokorą. Pierwszą z nich jest fałszywa pokora. Fałszywa pokora dla mnie to jest umniejszanie siebie tylko i wyłącznie po to, żeby ta druga osoba, wobec której to robimy, zaprzeczała temu. Czyli zobaczcie, tu jest całkowicie coś przeciwnego niż to, co mówiłam o pokorze. Tu zupełnie nie ma tej zgody, przyjęcia, akceptacji swoich ograniczeń. Tu jest umniejszanie siebie, ja jestem taka brzydka, taka beznadziejna, nic nie wiem, ja jestem głupia, po to, żeby ta osoba, do której to mówię, mówiła, nie, nie, co ty, skądże, wcale tak nie jest, no coś ty. Więc jeżeli ktoś coś takiego mówi do ciebie, to po pierwsze, przede wszystkim nie zaprzeczaj, bo to jest wybór tej osoby, że w taki sposób mówi i jeżeli będziesz zaprzeczać, to w ten sposób po prostu karmisz tą dysfunkcję tej osoby. A druga taka rzecz, która może nam się kojarzyć z pokorą, z tym słowem pokora, to upokorzenie. Upokorzenie to jest związane z czuciem bardzo silnego wstydu w obrębie relacji międzyludzkich. I upokorzenie jest związane przede wszystkim właśnie z popełnieniem błędu, z ujawnieniem jakiejś słabości. I dla różnych osób różne rzeczy będą odczuwane właśnie jako upokarzające, ale najważniejsze dla mnie jest powiedzieć dzisiaj tylko to, że dla osoby, która ma pokorę, czyli uznanie, przyjęcie, zaakceptowanie swoich ograniczeń, Nic praktycznie nie będzie upokarzające. Bo upokarzające jest wskazanie na coś, czego ta osoba bardzo się wstydzi i boi się, że się to wyda. Natomiast jeżeli ja mam świadomość, że tego akurat nie wiem, na tym się nie znam, tego nie rozumiem, o tym nigdy nie słyszałam, w przeszłości popełniłam różne błędy, od teraz w różnych obszarach popełniam je nadal. Czasem doświadczam jakichś niepowodzeń, czasem o czymś zapomnę, czasem palnę coś głupiego. Znam swoje ograniczenia i je akceptuję jako część ludzkiej kondycji. To nie może być dla mnie nic upokarzającego. Mogę wtedy zareagować, tak, wiem, że właśnie w tym obszarze jest mi trudno. Ale również, gdy znam swoje ograniczenia, a ktoś próbuje mi zarzucić coś, z czym ja się nie zgadzam, to mając tą pokorę mogę powiedzieć, nie, nie zgadzam się z tym. Znam swoje ograniczenia, ale akurat tutaj myślę, że wykonałam to bardzo dobrze. I na koniec chcę Wam przeczytać takie wyrażenia, które według mnie właśnie płyną z tej pokory, czyli uznania i przyjęcia siebie ze swoimi ograniczeniami. Siebie jako istoty ludzkiej. I wypisałam je sobie, to co mi przyszło do głowy i teraz Wam je przeczytam. Pomyliłam się. Przepraszam. Nie znam się na tym. Nie znam tego. Nigdy o tym nie słyszałam. Masz rację. Nie miałam racji. Czy możesz mi pomóc? Nie wiem, jak to zrobić. Źle to zrobiłam. Popełniłam błąd. Następnym razem postaram się pamiętać. Mogę popełnić błąd. Możesz popełnić błąd. Mam prawo być tylko człowiekiem. Przepraszam, że cię zawiodłam. Rozumiem, jak się czujesz. Jest mi przykro, kiedy to zrobiłeś lub powiedziałeś. Potrzebuję pomocy. Potrzebuję wsparcia. Dobrze mi idzie. Fajnie wyglądam. Zrealizowałam to. Włożyłam w to dużo wysiłku. Zrobiłam najlepiej, jak umiałam. Następnym razem spróbuję jeszcze raz. To nic. Dobra, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że znaleźliście wartość w tym nagraniu. Jeżeli tak, to zapraszam do polubienia, także do subskrybowania tego kanału, do dzielenia się tym nagraniem, jeżeli sądzisz, że może komuś również dać wartość. Ściskam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.